Dzień dobry, drogie dzieci. Pewnie zastanawiacie się, co będziemy tutaj robić. Zastanówcie się. Nie słyszę? Może trochę podpowiem, co będziemy dzisiaj tutaj robić? Pokażę wam. Och, to pomyłka. To nie na tą okazję. Chyba się zorientowaliście. To co będziemy dzisiaj robić? Będziemy dziś ćwiczyć. Drogie dzieci, podstawą wszystkich ćwiczeń są odpowiednie przygotowania. Musimy się zabezpieczyć, ponieważ ćwiczenia, które będziemy dzisiaj wykonywać, będą ekstremalnie trudne. Musimy przygotować nasze dłonie, żeby ekstremalny ciężar, jaki będziemy unosić, nie wypadł nam z nich. Ćwiczenia, które dzisiaj wykonamy, można wykonać w domu. Pewnie się zastanawiacie, czemu nie widzicie mojej twarzy. Mam ją zakrytą. Tak, słyszę dobrze? Dobrze słyszę. Mam zakrytą twarz. Dlaczego? Ponieważ mamy pandemię koronawirusa. A teraz będziemy ćwiczyć. Nie wiem, czy dam radę podnieść tą butelkę. To jest ekstremalny ciężar. Unosimy butelkę do góry. Nie odrywamy stóp od podłoża i robimy skłony. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
O, nie wiem jak wy, ale ja strasznie się zmęczyłem. Kontynuujmy nasz hardkorowy trening. Teraz nie odrywamy nóg od podłoża i robimy skręty. Wyciągamy ręce przed siebie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zbliżamy się do końca tego ekstremalnego treningu. Teraz kładziemy, tylko uważamy, żeby nam nic w krzyżu nie szczeliło butelkę na ziemi. I nogą. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I z powrotem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Już jestem strasznie zmęczony. Unosimy tą butelkę. Jeszcze raz do góry. Wyciągamy ręce daleko przed siebie i po skosie kolanem próbujemy dotknąć do butelki. Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że ćwiczyliście razem ze mną. Serdecznie pozdrawiam z KS Tęcza.